Czy wiecie, kochani, co to takiego? To jest list. List, który dostałem z administracji. Od 3 miesięcy jestem ścigany przez administrację, która namawia mnie do wycięcia sobie kratki w drzwiach w łazience. O, normalna sprawa, obstawiam, was też to spotyka codziennie. Przyszli do mnie kominiarze na przegląd, wiadomo, mam w domu piec na drzewo. Przepraszam, na drewno. No, no, wszystko dobrze, wszystko sam mocie fajnie, ja. Poszli do łazienki i jedyn padŏ: „O, o, wy sam niy mocie nawiewu w dźwiyrzach w tyj łazience. Wy sie sam musicie zrobić nawiew”. „Dobra, panie kominiŏrz, ale po jaki ciul mi sam nawiew?” „A, bo jakbyście w łazience mieli bez przykład Junkersa abo taki inkszy piecyk, to byście sie mogli zatruć, jakby ôn bōł nieszczelny. A jak mocie nawiew, to to sie elegancko wszystko przeluftuje i sie niy zatrujecie”. „Panie kominiŏrz, jŏ wiym, fajnie, ino jŏ niy mōm Junkersa ani żŏdnego innego piecyka”. „No, wiecie, ale tam sie można zrobić tak duszno, to musi być wiyncyj luftu”. „Ale panie kominiŏrz, jak jŏ sie kōmpia, to jŏ sie uchylōm drzwi, abo sie robia lufcik”. „Ja, no, ale wiecie, ale jakbyście sie kedyś zamōntowali piecyk”. No to mówię im: „Dobra, ja, zrobia sie to, elegancko bydzie”. No i wiadomo, niy zrobiłem. Przyszli raz, przyszli drugi raz, ponaglali, niy zamōntowałem. Wysłano do mnie pismo, w którym jest napisane, że mam wykonać nawiew o wymiarach 220 centymetrów kwadratowych. „Panie Wilga, wy sie sam musicie zrobić nawiew, bo wy sie sam udusicie w tej łazience”. Panie kominiŏrz, to niy sōm take dźwiyrza z papyndekla, co sie ludzie wstawiajōm w nowym budownictwie. To sōm dźwiyrza, kere sōm w tyj chałpie ôd 37. roku. Widzicie, jake ône sōm rube? Poradzicie sie wyforsztelować, jak to je rżnōńć coś w takich drzwiach? Kominiŏrz na to: „Jŏ niy moga porznōńć tych drzwi”. „Ale po jakimu wy niy mogecie porznōńć tych drzwi?” „Jŏ niy moga porznōńć tych drzwi”. „Ale jŏ tego niy rozumia, a co?” „Niy moga. A chcecie sie dowiedzieć czymu? To chodźcie. To te. Dejcie pozōr.